Bardzo często mamy skarżą się, że dziecko jest niejadkiem. Przyczyn braku apetytu jest wiele. Często jest ten problem przerysowany. Dzieci prawidłowo rozwijające się, z prawidłową wagą, prawidłowo odżywione, z prawidłową morfologią, jedzą tyle, ile potrzebuje ich organizm. Natomiast bardzo chciałyby mamy i babcie, żeby jadły więcej. Nie zawsze to jest dobre. Często z tego wynikają problemy w późniejszym wieku z otyłością. Bywa, że czujność rodziców ma uzasadnienie. W badaniach diagnostycznych można ocenić morfologię. Można zauważyć niedobory żelaza czy kiepskie parametry morfologii spowodowane niedoborami pokarmów. Oceniamy ogólną kondycję dziecka, zwracamy uwagę na jego aktywność, na zachowanie, na stany emocjonalne. Oceniamy jego rozwój, jego umiejętności.